Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca kosmetyczny i w tym krótkim filmiku pokażę Ci taki piękny, kobiecy, elegancki makijaż, idealny na nadchodzące świąteczne okazje. Oczywiście mam już wypielęgnowaną skórę. Dobór pielęgnacji jest kluczowy, dlatego jeśli nie masz idealnie ułożonego systemu pielęgnacyjnego, napisz do mnie. I teraz nakładam sobie bazę pod podkład. To jest moja ulubiona baza, która ma w sobie m.in. krzemionkę i składniki pielęgnujące, które pięknie wyrównują, wygładzają i chronią skórę. Ma też filtr przeciwsłoneczny, no i przedłuża trwałość makijażu na wiele godzin. Teraz zaczynam od nałożenia dwóch korektorów. Są to perfekcyjne korektory do twarzy i pod oczy, stworzone w taki sposób, żeby mocno przykrywać wszelkie niedoskonałości. Użyłam jaśniejszego i ciemniejszego koloru. Następnie czas na matujący podkład z technologią IntelliMatch, który nakładam w tych miejscach, gdzie nie nałożyłam korektorów. Jak widzisz, to jest takie strategiczne tworzenie mapy twarzy, tak żeby rozświetlić pewne partie twarzy, inne troszeczkę zatuszować, inne po prostu wyrównać. Nie musisz na całą twarz nakładać grubej warstwy produktów kryjących, bo to wygląda sztucznie. Naucz się właśnie tak korygować koloryt skóry, żeby to zrobić sprytnie, czyli tam, gdzie potrzebujesz więcej krycia, wędruje korektor, tam, gdzie mniej podkład i ten podkład ma taką niesamowitą właściwość, że możesz to krycie budować, czyli nałożyć sobie nawet drugą warstwę, tak jak ja teraz, jeśli potrzebujesz, nałożyć ją pędzlem. To jest sposób na najtrwalszy i najszybszy makijaż i najpiękniej rozprowadzony, także zawsze rekomenduję moim klientkom podkład z pędzlem i dzięki temu, zobacz, skóra jest wyrównana, wygładzona i wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Czas na rozświetlanie i dodanie koloru na mokro. Zaczynam od kropelek w płynie. To jest przepiękny produkt dający efekt glow. Jest bardzo prosty w użyciu, nie podkreśla zmarszczek, a dodaje skórze takiego młodzieńczego, świeżego blasku i wygląda naprawdę wyjątkowo. Zobacz, jakie piękne rozświetlenie, więc można nałożyć na skronie, na nosek, nad ustami, a na policzki nakładam róż w kremie w takim pięknym zimowym odcieniu. On przypomina troszkę watę cukrową, jest bardzo świeży, bardzo kobiecy, bardzo naturalny. Jeśli wcześniej nie używałaś różu w kremie, zapraszam Cię serdecznie na zakupy, żebyś spróbowała tego produktu. To jest edycja limitowana i będziesz zachwycona tym, jakie soczyste i apetyczne mogą być Twoje policzki. Także zapraszam, bo tych róży mamy jeszcze kilka sztuk. Czas na transparentny puder sypki. Taka pudrowa mgła, która otula buzię i nakładam ją małym pędzelkiem, również z edycji limitowanej. Dlaczego tym pędzelkiem? On jest niesamowicie miękki, więc tak miękki jak jest ten pędzel, tak miękkie będzie wykończenie na Twojej skórze. Zobaczysz, że po tych kosmetykach Twoja skóra nie będzie niezwykle gładka i aksamitna i utrwalam całą twarz, natomiast linię różu bardzo, bardzo delikatnie. Chcę, żeby te policzki nie straciły swojego blasku i teraz zaraz wracam. Poszłam po coś, nie wiem po co, zaraz się dowiemy. Okej, to jest drugi puder. Aha, to jest najciemniejszy puder, zaraz zobaczymy po co. Czas na brwi. Troszeczkę zagęszczę brwi takim specjalnym tuszem. On przepięknie wyrównuje, podkreśla, stylizuje włoski i też sprawia, że one się tak jakby <laughs> nie czochrają w ciągu dnia, bo niektórzy mają takie niesforne brewki. Czas na bazę na powieki.
Baza na powieki po to, żeby przedłużyć trwałość cienia. Dzisiaj będziemy używały pięknej palety cieni, to jest paleta Warm Hue z pięknymi, takimi ciepłymi kolorami i zaczynam od takiego jasnego, połyskującego złota, które wklepuję palcem, bo wtedy najpiękniej błyszczy w całą powiekę ruchomą. To jest taki bardzo twarzowy, bardzo elegancki odcień jasnego złota, który pasuje do każdego typu urody. Myślę, że taki cień warto mieć w swojej kosmetyczce na każdą małą i dużą okazję. I teraz zobacz, sięgam sobie po ten puder, który przyniosłam. To jest najciemniejszy puder jedwabisty wygładzający i używam go jako cienia w załamaniu powieki, czyli po prostu tym pudrem leciutko podkreślam załamanie powieki, a w zewnętrznym kąciku nakładam taki ciepło-brązowy, ciemny cień, który tylko wklepuję troszkę przy rzęsach na górze i na dole i rozcieram ku górze, tak żeby to był prosty, szybki makijaż. Wszystko wykonuję jednym pędzlem, czyli błyszczący cień, puder ciemniejszy w załamaniu dla ładnego roztarcia i ciemniejszy cień w kąciku i powstaje taka piękna, cynamonowo-złota rama oka. Myślę, że taki makijaż naprawdę jest bardzo prosty i wykonasz go z łatwością. I teraz nakładam sobie wzdłuż linii rzęs taką czekoladową kredkę, która jeszcze zagęści linię rzęs, która troszeczkę pogrubi. To nie musi być jakaś super perfekcyjna kreska, po prostu rozcieram odrobinę tej kredki, która jest bardzo mięciutka i łatwo się nakłada. No i delikatnie jeszcze sobie układam tą kredkę, ona jest taka plastyczna, więc można pędzelkiem po prostu jeszcze ją trochę wklepać, trochę rozetrzeć, trochę wyciągnąć. I czas na tusz do rzęs. Nie wiem który, bo mam bardzo dużo do wyboru. Mamy duże szczoteczki, małe, czarne tusze, brązowe. Wyliczę sobie i wypadło na Fanoramę. Fanorama to jest tusz, który daje taki efekt panoramicznych, bardzo długich, grubych, gęstych rzęs, pięknie ułożonych. Taka szczoteczka, która chwyta nawet najdelikatniejsze rzęski i można naprawdę zrobić nią efekt takiego wachlarza. Także jedna z moich ulubionych szczoteczek. Mamy tak świetne tusze, że naprawdę każdy daje inny efekt. Zapraszam Cię do spróbowania. Są to też tusze, które nie podrażniają, nie uczulają i w dodatku pielęgnują rzęsy, więc mamy tutaj aż trzy korzyści. Jest efekt stylizacji, jest efekt ochronienia rzęs, pielęgnowania, no i nie ma żadnych podrażnień. No i dopiero jak rzęsy są zrobione, to oko wygląda świetnie. Na usta pomadka Serce. To jest pomadka, która dostępna jest tylko do końca grudnia. Później już ich nie będzie, więc zapraszam Cię serdecznie, jeśli masz ochotę na zakup tych pomadek, ponieważ dochód z ich sprzedaży wspiera dzieci z domów dziecka, a kolory, formuła i trwałość są po prostu obłędne. Zobacz, jak łatwo dzięki kształtowi serca namalować nią idealny kształt ust bez konturówki. Także to jest pomadka i konturówka w jednym. No i ta piękna, świąteczna czerwień skradła już usta moich klientek, jak również usta i serce. <laughs> Skradła serce i usta moich klientek, jak również moje. Zobacz, jak pięknie wygląda uśmiech. Na koniec złota esencja perfum Illumina, czyli płynne złoto, które przepięknie pachnie, utrzymuje się cały dzień i będzie z pewnością Twoim ukochanym zapachem. Jeśli tylko go spróbujesz, zapytaj mnie o próbkę. I tak wygląda gotowy makijaż. Mam nadzieję, że propozycja Ci się podoba, że lubisz takie promienne makijaże. Napisz do mnie, jeśli chciałabyś dobrać kosmetyki dla Ciebie. Pięknego dnia!